Remont targowiska trwał rok. W tym czasie kupcy handlowali na obrzeżach miasta i w różnych jego punktach, po prostu tam, gdzie znaleźli miejsce. Teraz powrócili, z czego, jak mówią, są bardzo zadowoleni.
Dużo jest klientów kupujących estetycznie, czyściutko, fajnie.
Jest przestrzennie, oczywiście jest więcej ludzi. No po prostu są lepsze warunki niż poprzednio były. Każdy jest zadowolony jak na razie.
Czyli remont się przydał.
Przydał się.
Radości nie ukrywają też klienci, zarówno augustowianie, jak i turyści.
Przede wszystkim jest duża odległość między stoiskami, można się swobodnie poruszać, a przedtem tego brakowało.
Jesteśmy zadowoleni, szkoda, że tak późno, bo już co najmniej miesiąc uciekł, chociaż żeby na pierwszego lipca było otwarte. <laughs> Ale rzeczywiście już można powiedzieć dwudziesty pierwszy wiek w całości.
Bardzo ładnie zrobione, zieleni dużo, fajnie w ogóle.
Funkcjonowanie bazaru usprawniają też wprowadzone na nim nowe zasady. Po remoncie został on podzielony na dwa sektory. W pierwszym i w większym pracuje około pięćdziesięciu kupców handlujących produktami rolno-spożywczymi. Drugi natomiast należy do sześćdziesięciu pięciu handlowców z branży tekstylnej i przemysłowej. Niestety nie dla wszystkich pragnących pracować na targowisku wystarczyło miejsca. Osoby, których wnioski zostały odrzucone, mają dwa tygodnie na złożenie odwołania. Z Augustowa Renata Metelicka, Polskie Radio Białystok.